Cześć, to ja i mój kolega Patryk.
Cześć.
Będziemy sobie robić sixpacki, to patrzcie, jak to się robi. Czekajcie. Postawię tak, żebyście widzieli. Chyba będziecie widzieć. Ja tutaj stanę i on mi musi przywalić jak najmocniej. Więc będzie trochę boleć. Więc...
Koszulkę do góry. Pod brodę. Natętnij teraz ręcami z całej siły i ten zrób. Zrobiłeś? Rękami też? Ten zrobiłeś?
Czekaj, bo ty mnie kurde stresujesz!
Nie, ale ja ci tylko... Ja, ja...
Ty mnie się nie pyta, bo, bo ja to już robię, no i wtedy się stresuję.
Ale ja się muszę się zapytać, bo...
Ty do mnie mów.
Ja muszę się ciebie zapytać, bo jak ja zrobię bez... Najpierw muszę wiedzieć i dopiero później mogę powiedzieć: aha, okej.
No, do, no, no to teraz już wiesz. Ja, ja, ja już tak będę jak od razu jak zakryję te.
Bum!
To mi nie mów.
Co?
Od, ra, od razu jak zakryję, to tak o zrobię i wtedy już będziesz wiedział. Ty tylko sobie do, do, do mnie mów normalnie, do ten.
Jak tak o?
Albo do kamery mów, albo coś takiego, albo tylko nie mów.
Co?
O i już. Bo wtedy ja się stresuję.
Bo ja nie będę tego mówić. Na pewno nie. Weź ten koszulkę trochę podnieś. Tak się to robi. <laughs>
No przestań!
Ale ja tylko do kamery na razie. Nie przejmuj się mną, jakbym tutaj nie był, kurde. Weź tą koszulkę trochę, bo... Widzicie? No, tak się... On się boi, ale...
Nie boję się, jestem hardcorem.
No. Teraz jest jeden moment prawdy. Jeżeli się kogoś uderzy, to się robi sixpack.
Tylko uważaj, bo tutaj o, jest klatka, a tutaj jest brzuch. To.
Ja wiem, gdzie co jest. Już. Zrobione. Boli.
O, o.
Mówiłem ci to tylko raz.
Wszystko widziałem.
Teraz cię wszyscy